Dzień dobry. Dzisiaj sobie omówimy ważną rzecz, chwyt, nie tylko marketingowy. Chwyt na klamce. Ok. Mam tu akurat Blugana, żebyśmy nie strzelali sami do siebie, jak mają to w zwyczaju inne szkoły. <clears throat> Więc, żeby skumać, o co chodzi z chwytem, to najpierw musimy skumać, jak w ogóle działa pistolet. Pusto, pusto, dobrze. Dobrze, więc jak oddajemy strzał, to najpierw zamek idzie do tyłu. Mamy zjawisko zwane odrzutem. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. No i tak, i ten zamek sobie dochodzi do końca zakresu swojej pracy, ale jeszcze nie wytracił energii, więc zapiera się o dłoń tutaj tą częścią, ostrogą. No jako że ta energia nie jest wytracona, to on tutaj hamując zaczyna nam lufę kierować do góry i mamy zjawisko zwane podrzutem. Bardzo dobrze. Potem zamek sobie wraca do przodu i lufa nam nurkuje i w teorii jesteśmy od nowa na celu. Zatem pistolet będzie nam pracował w ten sposób. W ten sposób. Hop, hop, hop. Więc nie będzie sensu kontrolować go na boki i od boków, bo on w tych płaszczyznach nie pracuje. Zatem pierwsza rzecz, nie łapiecie klamki tak jak małpa by trzymała młotek, albo mówiąc grzecznie, jakbyście się chcieli podciągnąć, tylko chwytacie <clears throat> pistolet mniej więcej w ten sposób, rotując delikatnie nadgarstek do przodu i w dół. Ok? Ogólnie w tym sposobie trzymania pistoletu, jaki u mnie pracuje najlepiej, jest taki, gdzie prawa ręka skręca się, znaczy prawy nadgarstek skręca się w dół i do przodu, a druga dłoń będzie robić ruch kontrujący, czyli do tyłu i do góry. Stąd tejpy na dłoniach, bo to są miejsca, na których moje paluchy się zaczepiają na krawędziach pistoletu. Okay? Więc, jako że nie chwytamy klamki w ten sposób, tylko raczej będziemy ją zaciskać w ten sposób, to musimy też sobie zdać sprawę z tego, że ludzkie dłonie w ogóle nie są przystosowane do korzystania z pistoletów albo pistolety z ludzkich dłoni. Jakoś tak. W każdym razie chodzi o to, że ciężko jest wyizolować każdy palec w taki sposób, aby ruchem pojedynczego palca nie triggerować ruchu palcy, które z nim sąsiadują. Okay? To jest o tyle istotne, że w momencie, kiedy zaciśniecie się mocno na chwycie, ciężko będzie wyizolować ten najważniejszy palec, który pracuje na spuście i stąd się bierze to magiczne strzelanie lewo-dół i nie tylko z Glocka. Więc tutaj energia będzie wychodzić z tych dwóch palcy, z małego i serdecznego. One będą się zapierać na chwycie. Resztę energii będzie wyrabiać skręt nadgarstka. Palec środkowy jest w miarę luźny i sam chwyt Na rękojeści będzie wyglądał w taki sposób, że każdy kolejny palec będzie dociskał sąsiadujący aż do kabłąka, tak żebyśmy tu nie mieli jakiejkolwiek luki, bo jeżeli zrobi mi się luka między palcami, to w momencie oddawania każdego kolejnego strzału ten chwyt będzie się rozluźniał i później obserwujecie sobie obrazki, gdzie ktoś strzela i jest takie magiczne poprawianie chwytu co kilka strzałów, co świadczy tylko o tym, że ten chwyt się rozluźnia, czyli jest nieefektywny. Tak naprawdę powinniście być w stanie na jednym złożeniu oddać sobie dowolną ilość strzału. Powiedzmy, jak weźmiecie tego długiego luja do PCC i włożycie go sobie do Glocka, to spokojnie powinniście być na jednym złożeniu, być w stanie wystrzelać wszystkie kulki z tego magazynka. Więc pierwsza część chwytu jest taka. Chwytam pistolet maksymalnie wysoko, tak żeby dłoń znajdowała się jak najbliżej pracującego zamka. Przypadek z fajkami prawdopodobnie był spowodowany chwytem tego typu, gdzie mamy dużo przestrzeni i ten pistolet może sobie pracować swobodnie, przez co zamek nie dochodzi do końca swojego zakresu pracy. No i będą nam się tworzyć fajki, dlatego że jak jest niepełny cykl, to ta łuska jest albo niewyrzucona, albo jest niewyrzucona z dostatecznie dużą mocą. Zatem chwyt ma być jak najwyższy. Jednym z wskaźników tego, że jesteście dostatecznie wysoko na broni, jest to, że zacznie Wam się zaginać skóra w obrębie kabłąka i stąd też się biorą u części posiadaczy Glocków tak zwane glockbite'y, czyli skaleczenia w miejscach, gdzie zamek przejechał po dłoni, która bardzo wysoko trzyma pistolet. Pilota. <laughs> Kto ma pilota, ten ma władzę. Zmieniarkę, jak ktoś oglądał Kiepskich. <clears throat> Tak, więc chwyt trzymamy wysoko i on ma być na tyle wysoko, że pistolet wydaje się niejako integrować z tą dłonią, ok? Dalej palce są złączone, jeden naciska na drugi i energia, którą wkładamy w zablokowanie pistoletu, powinna wychodzić z tych dwóch palców, o tym już wspomniałem, ten jest raczej luźny, tak żebyśmy mieli większą łatwość w wyizolowaniu tego palca, który będzie pracował na języku spustowym. I ważna rzecz, to jest dość istotny detal, luźny kciuk. Jak zepniecie kciuk, to zaczniecie zrywać strzały, dlatego że razem z pracą palca wskazującego będzie pracować cała dłoń, natomiast przy rozluźnionym kciuku dużo łatwiej jest tę dłoń wyizolować. Więc tak, mamy to, co robi ręka prawa, ok? Teraz musimy coś zrobić z drugą ręką. Druga ręka, analogicznie do ręki prawej, ma wszystkie palce złączone i osobiście mam ją dość spiętą w momencie, kiedy buduję ten chwyt i staram się ten chwyt budować jak najszybciej po wyciągnięciu broni z kabury i w momencie, kiedy wyprowadzam pistolet na cel, to czuję, jak z każdym centymetrem, kiedy pistolet wychodzi na cel, że ten chwyt się w jeszcze większym stopniu zacieśnia, ok? Z drugiej strony to będzie wyglądało w ten sposób, ok? Do tego istotny detal jest taki, że barki mam luźne i łokcie mam ugięte, dlatego że przy spiętych barkach ciężko jest robić cokolwiek. Możecie dla eksperymentu spróbować się na przykład przebiec na spiętych barkach. Polecam się jeszcze przy tym nagrać. A ugięte delikatnie łokcie pozwalają nam zablokować nadgarstki, dlatego że w momencie, kiedy będę chciał strzelić na przeprostowanych łokciach, to moje nadgarstki automatycznie się odblokowują. Przy czym to zgięcie łokci jest względne i u każdego z Was zakres, w jakim te łokcie mają być zgięte, będzie inny i będziecie musieli to dopasować do siebie. Okay? W każdym razie ręka prawa, okay, celowo nie nazywam słaba, silna. W tym podejściu do chwytu obie strony są silne, więc ręka prawa wchodzi maksymalnie wysoko, te palce są tutaj zblokowane i co jest też takim aspektem, o którym warto wspomnieć, to moja dłoń praktycznie nie ma styczności z zewnętrzną krawędzią chwytu broni. Ja jestem w stanie tutaj sobie włożyć mały palec lub długopis i ten chwyt w dalszym ciągu jest efektywny. Okay? Nie muszę mieć wypełnionego całego tego chwytu wokół mojej dłoni. Okay? I druga dłoń będzie wykonywała ruch kontrujący do mojej dłoni prawej i będę się zapierał palcem wskazującym dłoni lewej o kabłąk i kierował ten mój nadgarstek ruchem takim rotacyjnym do tyłu. Okay? I w tym momencie te ruchy będą się równoważyć, co ma sprawić, że pistolet będzie dużo szybciej wracał na cel.
To. Czy o czymś zapomniałem? Druga dłoń również wędruje maksymalnie wysoko, ok? Nie przejmujcie się tym, że ta dłoń wchodzi Wam na zrzut, na dźwignię zrzutu, przycisk zrzutu zamka. Można to wyeliminować sprzętowo, a w Ipsiku w ogóle nie ma to znaczenia. Bo tam wszystkie wymiany są planowane, raczej nie korzysta się z możliwości wymiany na cofniętym zamku. Ok, więc to jest to. Dodatkową zaletą tego chwytu jest to, że jako że mój kciuk jest dość nisko, to mam go dość blisko włącznika latarki, jeśli takowej używam. Pytania? Ćwiczymy.